Zofia Grochowska, założycielka Legionu Małych Rycerzy Miłosiernego Serca Jezusowego. Orędzia z książki pod tytułem U źródeł Bożego Miłosierdzia, tom 1. Wróćcie do tradycji tysiącletniego Kościoła. Dnia 17 stycznia 1998 roku. Tolkmicko. Córko, pisz do moich synów kapłanów. Kochani moi synowie, w obecnym czasie posługuję się tymi maluczkimi, których prześladujecie. Upomnę was jeszcze raz, abyście zrozumieli mój ból. Zapragnęliście naśladować Zachód, gdzie wiele świątyń jest nieczynnych. Gdzie się podzieli pasterze i owieczki. Rozproszyli się. Przyjdzie taki dzień, że odczujecie bojaźń Bożą i ręka sprawiedliwości zawiśnie nad wami. 1000 lat Kościoła w narodzie polskim i cóż czynicie, moi synowie kapłani, z tym tysiącletnim Kościołem? Chcecie stworzyć nowy Kościół? Wielu z was widzi, że źle się dzieje, a nikt nie reaguje. Posłuszeństwo was obowiązuje, gdy dobrze się dzieje w Kościele, ale jak dzieje się źle, dlaczego nie stajecie w obronie mego majestatu? Grzech dojrzał do kar. Od nowości w Kościele wróćcie, synowie kapłani, do tradycji tysiącletniego Kościoła. Już dosyć zburzyliście moich świątyń. Zapomnieliście, że ja, Jezus Chrystus, jestem żywym Bogiem w hostii świętej Jawy, bierzecie mnie, Boga, do swoich rąk, i z taką obojętnością, i bez żadnej czci, podajecie mnie, moim stworzeniom. W jaki sposób chcecie mnie czcić? Przecież wszelkie kolano ma się zgiąć przed moim majestatem. Zawierzyłem wam swoje ciało, ale i wy odpowiecie za brak jego czci i miłości. Tak łatwo przekreślacie tysiącletni Kościół, budowany na fundamentach mojej miłości dla stworzeń, które przychodziły do źródła żywej wiary, bo znały bojaźń Bożą. Dziś mało kapłanów czuje bojaźń Bożą, zbyt siebie synowie cenicie, że jesteście nieomylni. Właśnie w tych czasach najbardziej pobłądzicie, z powodu swobody i żądzy świata. Każdy kapłan powinien być wzorem dla wszystkich wiernych, a nie zgorszeniem, bo tym niszczycie mój Kościół. Odbuduję go z tymi, którzy są mi wierni i wypełniają moją wolę. Szczególnie w narodzie polskim mają rozkwitać kościoły w świętości, bo miłosierdzie, które wytrysnęło z mego serca, jest źródłem wypraszania łask dla całego Kościoła. Macie wolną wolę, jak postąpić ze mną, tak ja, Jezus Chrystus, postąpię z wami. Trzeba wrócić do prawdziwej miłości Boga.